Cześć! Dzisiaj chciałabym trochę Wam opowiedzieć o stretchingu, czyli o ćwiczeniach rozciągających. Myślę, że to jest taki element treningu, o którym dość często się zapomina albo jest pomijany, a, a myślę, że niesłusznie. Są takie funkcje ćwiczeń, ćwiczeń rozciągających, których nie mają ćwiczenia wzmacniające albo ćwiczenia cardio i warto się na nich, na nich skupić. I najważniejsze, co osiągniemy dzięki ćwiczeniom rozciągającym, to przede wszystkim rozluźnimy się, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Zwiększymy amplitudę ruchu, czyli po prostu zakres ruchu, zwiększymy elastyczność mięśni. Dobrze zrobione ćwiczenia rozciągające pomogą nam zapobiec różnego rodzaju urazom mięśni i stawów, a po treningu pomagają dotlenić i rewitalizować mięśnie, <laughs> czyli po ludzku przyspieszają regenerację mięśni i zapobiegają powstawaniu zakwasów. Zanim przejdziemy jeszcze do konkretnych ćwiczeń, troszeczkę o metodologii. Ćwiczenia rozciągające. Samo ćwiczenie wykonujemy osoby początkujące około dwudziestu sekund. Im mamy większą elastyczność, tym dłużej, trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund, nawet do minuty. Powtarzamy na początku po dwa razy na każdą stronę, później zwiększamy ilość powtórzeń do, do pięciu, sześciu. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia statyczne. To są takie ćwiczenia, które dobrze jest wykonywać na koniec treningu, żeby właśnie rozluźnić mięśnie, które pracowały, i skoncentrujemy się na mięśniach czworogłowych uda. Pierwsze ćwiczenie jest bardzo proste i pewnie większość z Was je zna. Wykonujemy je w staniu. Stanę do Was bokiem, żebyście lepiej widzieli. Pracujemy, tak jak mówiłam, na mięsień czworogłowy uda. To jest mięsień, który znajduje się z przodu uda i jest to jeden z największych mięśni, którego funkcją jest z jednej strony prostowanie w stawie kolanowym, z drugiej strony prostowanie, zginanie, przepraszam, w stawie biodrowym, w związku z czym on pracuje cały czas. I tak, pierwsze ćwiczenie. Stoimy prosto, nogi równolegle do siebie. Zginamy jedną nogę, łapiemy ją i przyciągamy do pośladku. Już w tej pozycji pewnie część z Was będzie czuła rozciąganie tego mięśnia, natomiast żeby pozycja była bezpieczna i, i mocno działała na mięsień, należy zrobić kilka rzeczy. Napiąć pośladki, tak żeby nie wyginał nam się kręgosłup lędźwiowy, napiąć mięśnie brzucha i lekko wy, wy, wysunąć biodra do przodu, dociągając równocześnie piętę do pośladków. I w tej pozycji trwamy od dwudziestu do czterdziestu pięciu sekund, potem zmieniamy stronę. To samo ćwiczenie można wykonać w ciekawym wariancie, czyli zaczynamy dokładnie tak samo. Łapiemy, łapiemy równowagę, pozycja, pochylamy się do przodu, opieramy na przykład o krzesło i ustawiamy zgiętą nogę równolegle do podłogi. W ten sposób rozciągamy zarówno mięśnie czworogłowe nogi zgiętej, jak i mięśnie, które znajdują się z tyłu nogi wyprostowanej. Jeżeli przy tym ćwiczeniu macie problem z równowagą, nie ma problemu, żeby przytrzymać się na przykład ściany. Niektórym jest łatwiej, jeżeli trzymają stopę dwoma rękoma. Nie ma to znaczenia, ważne jest, żeby nie wyginał się kręgosłup i żeby rozciągać te mięśnie. Drugie ćwiczenie wykonujemy w siadzie.
Siadamy, pięty na pośladkach, odchylamy się do tyłu, opieramy proste, wyprostowane ręce z tyłu, palce skierowane do zewnątrz. Napinamy pośladki, napinamy mięśnie brzucha i podnosimy biodra do góry, odrywamy je od pośladków. W tej pozycji bardzo ważne jest, żeby nie wyginać kręgosłupa. Pokażę teraz, jak nie można robić. Proszę tak nie robić. Nie robimy tak. Poprzez napięcie mięśni brzucha i mięśni pośladków utrzymujemy prosty kręgosłup i rozciągamy mięśnie czworogłowe. To samo ćwiczenie w wersji dla zaawansowanych. Siadamy na pośladkach, pośladki na piętach, przepraszam, odchylamy się do tyłu, opieramy się na przedramionach i zostajemy w tej pozycji, pamiętając, żeby nie wyginać kręgosłupa lędźwiowego. I wersja dla super zaawansowanych. Siadamy na podłodze, pięty przy pośladkach, odchylamy się do tyłu, kładziemy się na podłodze, ręce wzdłuż tułowia. Bardzo ważne, żeby pośladki podwinąć pod siebie, napiąć brzuch. I w tej pozycji leżymy tyle czasu, ile, ile pozostałe ćwiczenia. Jeżeli w tym ćwiczeniu poczujecie ból kolan, należy natychmiast wyjść z tej pozycji, bo jest to rzeczywiście ćwiczenie, które nie jest wskazane dla osób, które mają jakiekolwiek problemy z kolanami. Trzy wersje dla początkujących, dla zaawansowanych, dla super zaawansowanych. Trzecie ćwiczenie wykonujemy w podporze. Opieramy się na jednej nodze, drugą nogę zgiętą pod kątem dziewięćdziesięciu stopni trzymamy przed sobą. Nogi zgiętą zginamy, chwytamy za, ręk-, za ręką zapięte i dociskamy ją do pośladku. Również w tej pozycji napinamy pośladki, napinamy mięśnie brzucha i wysuwamy biodra do przodu. Jest to ćwiczenie, które rozciąga nam mięśnie brzucha i ćwiczy równowagę. Bardziej zaawansowaną wersję tego ćwiczenia wykonamy również przy ścianie. Zgiętą nogę umieszczamy w kącie między ścianą a podłogą, opieramy o ścianę. Drugą nogę prostujemy przed sobą i dociskamy pośladek do pięty. Napięte pośladki, napięty brzuch. To ćwiczenie jest już bardzo mocne, rzeczywiście bardzo tutaj czuć, e, mięśnie, mięśnie z przodu uda. Im bardziej dociśniemy pośladki do stopy, tym bardziej. I to by było na tyle na dzisiaj. Trzy ćwiczenia podstawowe rozciągające, tak jak wspomniałam, mięśnie czworogłowe uda, każde z kilkoma wariantami w zależności od Twojego stopnia zaawansowania. W pozostałych filmach pokażę ćwiczenia na inne grupy mięśniowe. Na razie.